Mam zaszczyt powitać wszystkich obecnych, w szczególności przedstawicieli mediów, dla których tu się głównie spotkaliśmy. Mamy coś ważnego do zakomunikowania naszej społeczności i dlatego w naszej konferencji biorą udział, przedstawię tak od strony lewej, pan Edward Łyba, przewodniczący Forum Samorządowego Miast i Gmin Powiatu Żarskiego, pan Dariusz Grochla, przewodniczący Stowarzyszenia Tobie i Miastu, pan Wacław Maciuszonek, kandydat na burmistrza miasta Żary i pani Danuta Madej, która powinna być przedstawiona jako pierwsza, no ale tak mi nie wyszło, przepraszam. Pani Danuty Madej bliżej nie, nie przedstawiam, jest byłą kandydatką na burmistrza i radną powiatu żarskiego, stąd ja znam ją, znam ją bliżej. Szanowni Państwo, chcę zakomunikować, że Platforma Obywatelska, którą ja tutaj mam zaszczyt reprezentować, wybrała na strategicznego koalicjanta Forum Samorządowe, stowarzyszenie, z którym współpracujemy od, od dawna, praktycznie od zawsze, z którym nam bardzo po drodze, z którym nam jest blisko ludzi i z dala od polityki. Chciałbym y, powiedzieć, że w Radzie Powiatu praktycznie rzecz biorąc jesteśmy już po porozumieniu, po porozumieniu, które oczekuje na akceptację naszych władz statutowych i z chwilą, kiedy to nastąpi, będziemy mogli Państwu podać szczegóły do wiadomości. I na tym by się skończyła moja rola. Ja chciałbym teraz, żeby głos zabrali moi Państwo ministrowie. Proszę bardzo, kto z Państwa pierwszy? Przepraszam, chyba mój kolega przewodniczący tutaj.
Szanowni Państwo, na spotkaniu dzisiejszym Zarząd Stowarzyszenia Forum Samorządowego Miast i Gmin Powiatu Żarskiego podjął decyzję, by w drugiej turze wyborów na burmistrza miasta Żary poprzeć kandydata Platformy Obywatelskiej pana Maciuszonka. Zwracam się z prośbą do naszych członków i sympatyków o poparcie dla tego kandydata w drugiej turze wyborów. Dziękuję.
Proszę, proszę bardzo i pan Dariusz Grochla, tak?
Szanowni Państwo, od ośmiu lat zajmując się sprawami samorządowymi w jednostce terytorialnej, takim jakim jest Stowarzyszenie Tobie i Miastu, zawsze na pierwszym miejscu stawiamy sprawy gospodarcze.
Osobiście uważam, że człowiekiem, który sprosta wyzwaniom gospodarczym, jakie stoją wobec tego miasta, jest pan Wacław Maciuszonek. Jest to moim zdaniem właściwy człowiek na właściwym miejscu. W związku z tym w imieniu swoim, radnych Stowarzyszenia Tobie i Miastu oraz zarządu Żarskiego Stowarzyszenia Tobie i Miastu proszę o oddanie głosów na pana Wacława Maciuszonka w drugiej turze wyborów. Dziękuję bardzo.
I pani Danuta Madej.
Szanowni Państwo, moja kolej. Ja apeluję do moich wyborców, aby w drugiej turze wyborów zagłosowali na pana Wacława Maciuszonka. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jestem, cieszę się bardzo, jestem zaszczycony. Serdecznie dziękuję za poparcie. Chciałem przede wszystkim podziękować za poparcie, które udzielili mi wszyscy mieszkańcy. Chciałbym podziękować wszystkim mieszkańcom, którzy wzięli udział w wyborach. Liczę na Państwa głos piątego grudnia. Cieszę się bardzo też, że poparły mnie stowarzyszenia, nie partie, tylko konkretni ludzie, konkretni ludzie, którzy działają w tych stowarzyszeniach. Bardzo bym chciał, żeby polityki było w mieście jak najmniej, a może uda się, że tej polityki nie będzie w ogóle. Dziękuję bardzo.
Reprezentując Platformę, mam też i przyjemność oznajmić, że w Radzie Miasta trwają rozmowy o koalicji w Radzie. Te rozmowy, mam nadzieję, że zakończą się w najbliższym czasie i po uzyskaniu akceptacji naszych władz statutowych zostaną przyjęte. Trwają rozmowy z Forum Samorządowym i z Towarzystwem Tobie i Miastu, ze Stowarzyszeniem Tobie i Miastu. Dziękuję. Jeśli Państwo mają